Dzień dobry. Przepiękna, słoneczna Riviera Turecka i popularny region Belek. To tutaj znajdziecie ogromne pola golfowe, a także luksusowe hotele. Regnum The Crown to nowa perełka na mapie Turcji. Hotel wybudowany w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Nowoczesny, luksusowy, z bogatym zapleczem gastronomicznym, a także z mocą atrakcji dla naszych najmłodszych. I nie tylko. Hotel posiada także bardzo bogatą ofertę zajęć sportowych i bogate zaplecze sportowe do uprawiania różnych sportów. Zza moich pleców wyłania się budynek główny. Tam znajdziemy pokoje najniższej kategorii, a także pokoje rodzinne. Pokoje rodzinne składają się z dwóch osobnych pomieszczeń. Natomiast budynek główny to nie jedyne miejsce, gdzie możemy zostać zakwaterowani. Na terenie hotelu są również różnego rodzaju wille, jeżeli chcemy wypoczywać w bardziej kameralnych warunkach. Osoby, które są zakwaterowane w strefie willowej, mają także specjalnie dla nich dedykowane przestrzenie. Między innymi jest to specjalny bar ukryty w jaskini. Do tego baru możemy dopłynąć wprost z basenu, który znajduje się tuż przy naszym pokoju. Oprócz tego na terenie willowym znajdziemy także dedykowane centrum sportowe, które nosi nazwę Amber, a także dedykowaną restaurację, gdzie możemy zjeść między innymi śniadania à la carte. I to wszystko wyłącznie dla osób, które są zakwaterowane właśnie w strefie willowej. W budynku głównym znajdziemy także restaurację główną Dafne. To tam zjemy śniadanie, obiad oraz kolację, ale uwaga, ponieważ śniadanie możemy zjeść także w formule à la carte przy plaży w restauracji Riviera. Jedzenie jest tam przepyszne i możemy skosztować na przykład tradycyjnego tureckiego śniadania. Oprócz restauracji głównej znajdziemy także specjalną restaurację ze zdrową żywnością o nazwie Lotus. Dodatkowo w budynku głównym mamy także lobby bar Crown, a także bar Abo Agora. Bary są otwarte przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Jeżeli jesteśmy miłośnikami słodkich rzeczy, myślę, że, e, cukiernia Paola będzie idealnym miejscem. Możemy tam zjeść przepyszne wypieki, a także różnego rodzaju smaki lodów. W hotelu nie brakuje także tematycznych restauracji w ciągu dnia. Tuż za mną wyłania się restauracja meksykańska, gdzie w ciągu dnia możemy przekąsić tradycyjne meksykańskie tapas. Dodatkowo widać tutaj również bar typu swim up, czyli nie musimy wychodzić z wody, żeby napić się swojego ulubionego drinka bądź też innego napoju. Restauracje to nie jedyne miejsce, gdzie możemy zjeść coś dobrego w hotelu. Teraz pokażę Wam strefę z przekąskami.
Regnum The Crown będzie idealnym wyborem dla miłośników bogatej oferty gastronomicznej. Na terenie hotelu znajdziemy przepyszną pizzę prosto z pieca, a także przekąski typowo lokalne, takie jak tradycyjny turecki doner. Znajdziemy także tu przepyszne, świeże frytki, a dla osób, które jednak wolą kuchnię azjatycką, są również przygotowywane przepyszne makarony oraz ryż właśnie po azjatycku. Dla osób, które uwielbiają dbać o swoją linię nawet podczas wakacji, jest również specjalna strefa z sałatkami. Dodatkowo, jeżeli mamy ochotę na coś słodkiego, znajdziemy tu także lodziarnię z ogromnym wyborem różnych smaków, a także przepyszne, świeże owoce. I również w miejscu, gdzie możemy zdobyć przepyszne owoce, jest także przygotowywany świeży sok na naszych oczach. Alia Beach Restaurant, czyli miejsce, gdzie możemy zjeść przepyszne obiady oraz kolacje w formule à la carte. Możemy się tu napić również swojego ulubionego drinka bądź też wybranego alkoholu importowanego. Dodatkowo wieczorami są tutaj również animacje, także jest to idealne miejsce do spędzenia czasu zarówno w ciągu dnia, jak i wieczorem. Tutaj także możemy zobaczyć hotelową plażę. Mamy komfortowe leżaki z materacami, które zdecydowanie sprzyjają idealnemu wypoczynkowi. Dodatkowo mamy biały piasek, który został specjalnie sprowadzony właśnie w to miejsce i jest to wyjątkowy piasek, ponieważ on nie nagrzewa się od słońca. Z tej restauracji mogą bezpłatnie korzystać osoby zakwaterowane w Regnum The Crown, a za dodatkową opłatą osoby zakwaterowane w Regnum Carya. Chyba że są one zakwaterowane w willach, wtedy również mogą bezpłatnie skorzystać z tej przestrzeni. Tutaj chciałabym również wspomnieć, że osoby, które są zakwaterowane w Regnum The Crown, mogą korzystać z terytorium Regnum Carya oraz z wszystkich tutaj udogodności. Bogata, wyjątkowa gastronomia to nie jedyna rzecz, która wyróżnia ten hotel. Na terenie hotelu znajdziemy wiele nietypowych, wyjątkowych basenów. Jeden z nich znajduje się właśnie za mną. Część tego basenu zlokalizowana jest w jaskini, więc jest to idealne miejsce, żeby schronić się przed słońcem, a jednocześnie korzystać z kąpieli. Oprócz tego znajdziemy tu także basen typu karaibskiego, czyli basen z przepięknym białym piaskiem, a także lagunowym zejściem do wody. Jeżeli natomiast chcemy się zrelaksować jednak w innych warunkach, również w hotelu jest wyjątkowe spa, gdzie możemy skorzystać z różnego rodzaju zabiegów, masaży czy też tradycyjnego tureckiego hamamu.
Regnum The Crown oraz Regnum Carya mają wspólną nie tylko nazwę. Łączy je także wspólna przestrzeń, między innymi Aqualantis, czyli park wodny znajdujący się za moimi plecami. Znajdziemy tam wiele stref dla naszych najmłodszych, ale dla tych nieco starszych również. Dla naszych najmłodszych znajdziemy wodny plac zabaw, mniejsze zjeżdżalnie, a także wybrane baseny. Dla tych nieco starszych mamy większy kompleks zjeżdżalni. Znajdziemy tu także lagunowy basen, gdzie w ciągu dnia odbywają się zajęcia z falą. Dodatkowo znajdziemy także rwącą rzekę, gdzie odpowiednio zabezpieczeni możemy spędzić swój czas. Na terenie tego parku wodnego znajdziemy także wiele restauracji, gdzie możemy coś przekąsić w ciągu dnia. Bamboo Kids World, czyli istny raj dla naszych najmłodszych. To właśnie tutaj dzieci w wieku od czterech do dwunastu lat mogą spędzać całe dnie. Na terenie Kids Clubu mamy wiele specjalnie dedykowanych dla nich stref. Mamy między innymi specjalny pokój z karaoke, specjalny pokój z klockami Lego, centrum sportowe, a dla dziewczynek również ich własny salon piękności. Dzieci mogą tu spędzać naprawdę całe dnie, ponieważ jest także dla nich przygotowana specjalna restauracja, gdzie mogą zjeść obiad oraz kolację. To wszystko czeka na nich pod okiem przygotowanych odpowiednio animatorów. Ci nieco starsi też mogą liczyć na rozrywkę, natomiast w zlokalizowanym tuż obok Leo Clubie, czyli klubie dla nastolatków. Kolejnym wyjątkowym punktem na mapie hotelu dla naszych najmłodszych podróżników jest farma, gdzie znajdziemy żywe zwierzęta takie jak lama, kozy czy też nawet kucyki. Dostarcza to naszym najmłodszym bardzo dużo frajdy. Na terenie hotelu nie brakuje także atrakcji dla tych nieco starszych. Bardzo bogaty program animacyjny w ciągu dnia, a także wieczorami. Tutaj chciałabym podkreślić, że w tym hotelu odbywają się koncerty światowej sławy gwiazd, takich jak Jason Derulo czy też Jennifer Lopez. A na terenie zielonym, na którym obecnie się znajdujemy, jest również kolejne wyjątkowe miejsce, bo jest tutaj ukryta restauracja à la carte, jedna z dwudziestu dwóch, z których goście za dodatkową opłatą mogą korzystać.
Przestrzeń zielona znajdująca się tuż za mną, bary, strefa sportowa w postaci siłowni na otwartym powietrzu, a także strefy sportowej, gdzie odbywają się zorganizowane animacje, to również e, część, którą dzielą wspólnie Regnum The Crown i Regnum Carya. E, Na terenie obu z tych hoteli funkcjonuje również bus serwis, który wozi naszych gości. Moi drodzy, również jeżeli czekamy na bus serwis na wybranych przystankach, możemy napisać naszemu WhatsApp asystentowi, gdzie się znajdujemy oraz gdzie zmierzamy. To jest naprawdę wyjątkowa rzecz w tym hotelu, że cały czas mamy wsparcie naszego WhatsApp asystenta. Regnum The Crown to nowoczesny, luksusowy obiekt, idealnie spełniający wymagania nawet tych najbardziej wymagających klientów. Wyjątkowa formuła ultra all inclusive, nowoczesny design, moc atrakcji dla naszych najmłodszych, a także dla tych nieco starszych oraz bogate zaplecze sportowe. To wszystko czeka na Was w Regnum The Crown w regionie Belek. Do zobaczenia w słonecznej Turcji.